Cześć! Chciałem, abyśmy dzisiaj porozmawiali trochę na temat Pana Tadeusza. Na temat tego, czy Pan Tadeusz jest epopeją, czy też nie. Chcę Ci pokazać, że zarówno jedno, jak i drugie stwierdzenie jest prawdą. Prawdopodobnie najbardziej znanym stwierdzeniem dotyczącym Pana Tadeusza to jest to, że jest to epopeja narodowa. Problem w tym, że bardzo rzadko jesteśmy w stanie powiedzieć, dlaczego akurat Pan Tadeusz ma być epopeją. Zastanówmy się nad tym. Epopeja, czy też inaczej epos, ma swoją tradycję antyczną. Więc możemy doskonale stwierdzić, czy tekst Pana Tadeusza jest epopeją, jest eposem, na podstawie tego, że prześledzimy, czy wszystkie elementy, które są charakterystyczne dla eposu antycznego, zostały zachowane przez Mickiewicza w tekście Pana Tadeusza. Patrząc na Pana Tadeusza, możemy zaobserwować rzeczy, które ewidentnie pokazują nam, że Mickiewicz stosuje zasadę antyczną. Tekst napisany jest w 12 księgach. Zatem antyczna zasada dotycząca tego, że epos ma się składać z takiej ilości ksiąg, czy też pieśni, która jest podzielna przez 6, został zachowany. Jeżeli spojrzymy na sposób zapisania tekstu, mamy wierszowany utwór, który jest pisany trzynastozgłoskowcem. Po to, żeby podniosły, patetyczny ton był nadawany temu utworowi od samego początku aż do końca. Również jeżeli spojrzymy na treść, widzimy, że oprócz tego, że mamy przygody bohaterów opisane w tym tekście, to również jest sporo takich fragmentów, które są fragmentami tylko i wyłącznie opisowymi. Bogactwo opisów w Panu Tadeuszu jest ewidentne, co również jest charakterystyczne dla tekstu, który nazywamy eposem. W antyku również posługiwano się opisami, po to, żeby spowolnić akcję opowiadanej historii. Pomimo tych ewidentnych znaków, że możemy Pana Tadeusza wpisać w dzieło, które jest eposem, również możemy prześledzić inne wyznaczniki eposu i zaobserwować, że pomimo tego, że są zastosowane, to nie zawsze zastosowane są w taki sam sposób, jak robiono to w czasach antycznych. Zacznijmy od początku. Epos jest epiką wierszowaną. To znaczy, że możemy powiedzieć, że w eposie występuje narrator.
Narrator charakterystyczny dla eposu to jest narrator trzecioosobowy, znajdujący się poza światem przedstawionym i będący obiektywny względem tego świata, opowiadający o wydarzeniach ewidentnie historycznych. Jaki jest narrator w Panu Tadeuszu? Narrator w Panu Tadeuszu przedstawia nam się zaraz na początku tekstu, w tym fragmencie, który nazywamy inwokacją, a potem ewidentnie możemy go ujrzeć na zakończenie 12 księgi, jak również w epilogu. Jest to narrator pierwszoosobowy, ponieważ jesteśmy w stanie przeczytać w tekście. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną. To znaczy, że opowieść, która jest w Panu Tadeuszu, jest opowieścią typowo związaną ze wspomnieniem autora, tego, który staje się narratorem w tym tekście. Podobnie mówi o sobie w epilogu. Czytamy tam o kraju lat dziecinnych. Kraj lat dziecinnych, który jest opisywany przez Mickiewicza, to jest przestrzeń litewska, którą najlepiej znał ze swojego doświadczenia, ponieważ urodził się i wychował na Litwie. Również jeżeli spojrzycie na zakończenie 12 księgi Pana Tadeusza, narrator mówi tam wprost o sobie. I ja tam byłem, miód i wino piłem. Mamy zatem narratora pierwszoosobowego, narratora, który jest uczestnikiem wydarzeń, więc nie ma dystansu, który jest zakładany w takim gatunku jak epos. Nie ma tej obecności poza światem przedstawionym, bo jest zaangażowany w ten świat. Trudno tutaj mówić o obiektywizmie, skoro to, co przedstawia, jest jego wspomnieniem i to z lat dziecinnych. Kolejną rzeczą, która charakterystyczna jest dla eposu, to to, że epos opowiada nam historię bohatera na tle ważnych wydarzeń historycznych dla danej społeczności. Spójrzmy na Pana Tadeusza. Bohaterem w Panu Tadeuszu nie jest Tadeusz, a na pewno nie jest głównym, zasadniczym bohaterem. Nawet gdybyśmy chcieli powiedzieć, że Jacek Soplica jest przecież częściej tam pokazywany jako bohater, to może on jest głównym bohaterem, to też nie będzie prawdą. Zatem kto jest bohaterem Pana Tadeusza? Bohaterem Pana Tadeusza, jak przyjrzymy się temu, w jaki sposób jest zbudowany ten tekst, ewidentnie jest szlachta polska mieszkająca na Litwie właśnie w tym czasie, który jest opisywany przez Mickiewicza, czyli 1811-1812 rok. Ale również, jeżeli spojrzymy na to, jak jest opisywana przestrzeń, w której to się wszystko dzieje, to bohaterem może być też przyroda litewska. Zauważcie, że opisy, które są w Panu Tadeuszu, to są opisy bardzo często związane ze światem przyrody. Tej przyrody pięknej, litewskiej, do której tęskni Mickiewicz. Daje więc wspomnienie swoje, tego świata, który jest jemu bliski. Zatem bohaterami Pana Tadeusza Są Litwa jako przestrzeń, jako kraj oraz mieszkający na tej Litwie Polacy, szlachta polska. Możemy jedynie powiedzieć, że ten element tła historycznego jest pozostawiony. 1811, 1812, więc ważne wydarzenia dla historii Polski. W 1812 Napoleon kroczy na Moskwę. Polacy wiążą z tym ogromne nadzieje na to, że wreszcie odzyskamy niepodległość. Właśnie pod Napoleonem. 1811, czyli ten rok wcześniejszy, to są przygotowania również na Litwie oddziałów, które mają dołączyć się do wojsk napoleońskich i taką służbę zwoływania, zachęcania szlachty do tego, żeby podjęli ten trud walki o Polskę, ma na przykład w Panu Tadeuszu ksiądz Robak. Jest emisariuszem. Epos zakłada funkcjonowanie dwóch przestrzeni, przestrzeni boskiej i przestrzeni ludzkiej. Jak jest w Panu Tadeuszu? W Panu Tadeuszu przestrzeń ludzka ewidentnie jest widoczna. Mamy bohaterów właśnie z kręgu szlachty, szlachty zaściankowej, więc ten bohater nie pojedynczy, ale zbiorowy jest dosyć barwny. A druga przestrzeń? Druga przestrzeń nie jest przestrzenią boską, z racji tego, że nie mamy tutaj żadnych bogów wprowadzanych jako tych, którzy decydują o tym, jak wygląda życie szlachty. Natomiast drugim bohaterem i tą przestrzenią, która wypełnia tę drugą część Pana Tadeusza, jest przyroda. Ta przyroda litewska. I to ona decyduje o tym, co się w niektórych momentach dzieje w ramach fabuły. Bo przecież przyroda będzie decydowała o tym, w jaki sposób będzie funkcjonował człowiek, zwłaszcza ten związany z życiem na wsi. Jeżeli mówimy o Soplicowie, to mówimy o zaścianku, który ewidentnie jest zaściankiem związanym z życiem przyrody, z rytmem przyrody. Więc to, czego wymaga przyroda, również dzieje się w życiu człowieka. Zatem dwie przestrzenie są, ale nie klasyczne. Mamy przestrzeń ludzką i przestrzeń natury. Również charakterystyczne dla eposu jest rozpoczęcie tekstu inwokacją. I prawdopodobnie jest to jeden z najbardziej znanych z literatury polskiej fragmentów, inwokacja z Pana Tadeusza. Ale ta inwokacja ma dosyć specyficzną budowę. Czym jest inwokacja? Inwokacja jest zwrotem do bóstwa z prośbą o natchnienie. Tak najkrócej można by powiedzieć, czym się charakteryzuje właśnie taki środek stylistyczny, który nazywamy inwokacją. Jest to bardzo specyficzna apostrofa. Apostrofa, można powiedzieć, rozbudowana.
Jak wygląda apostrofa, ta rozbudowana, zwana inwokacją w Panu Tadeuszu? Składa się z dwóch kawałków. Po pierwsze, mamy zwrot do Litwy. I tutaj rzeczywiście mamy apostrofę rozbudowaną, ale nie ma tam prośby o natchnienie. Jest tam wypowiedziany ogromny smutek, tęsknota. A dopiero na drugim miejscu pojawia się zwrot do bóstwa. Zauważcie, że jak sięgniemy po inwokację w Panu Tadeuszu, wyraźnie jesteśmy w stanie przeczytać po pierwsze Litwo, ojczyzno moja, a od piątej linii dopiero Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Więc zwrot do bóstwa z prośbą o natchnienie pojawia się dopiero w drugiej części tego tekstu. Zatem inwokacja w Panu Tadeuszu nie jest zbudowana klasycznie. Na pierwsze miejsce wysunięta jest ojczyzna. To o niej po pierwsze wspomina Mickiewicz. Dopiero na drugim miejscu zwraca się do Matki Boskiej, żeby ta jemu dała taki czas, taki moment w jego duchowej podróży, żeby mógł przenieść się wspomnieniami do tego, co jest krajem lat dziecinnych, o czym pisze później również w epilogu. Ostatni element, na który chciałem Wam zwrócić uwagę, to fabuła, czyli jak jest ułożona treść w Panu Tadeuszu. Jeżeli byśmy się chcieli odwołać do klasycznych układów tekstu epopei, eposu, poematu heroicznego, to mamy historię jakiegoś bohatera, do której są dołączone inne historie. Więc mamy wielowątkowość. W zasadzie tak jest zbudowana i Odyseja, i Iliada. Główna akcja jest związana z głównym bohaterem, a do tego dochodzą dodatkowe elementy. Jak to jest w Panu Tadeuszu? Fabuła Pana Tadeusza tak naprawdę jest zbudowana z wielu historii splatających się ze sobą, historii szlacheckich. My te historie obserwujemy w taki sposób, jak one są nam prezentowane. Więc mamy część historii Tadeusza, potem się pojawia część historii innego bohatera. Za jakiś czas znowu wracamy do historii Tadeusza. Więc historie opowiadane w Panu Tadeuszu, po pierwsze, są historiami różnych osób. Nie są opowiadane w całości, tylko pełną historię tej osoby, jej przeszłość, teraźniejszość i ewentualnie plany na przyszłość, my jesteśmy w stanie poznawać dopiero czytając tekst. Jak się pojawiają te kolejne historie? To też nie jest rzecz klasyczna. Można by powiedzieć, że w pewien sposób przypadkowo spotykamy się z kolejną częścią przygód takiego czy innego bohatera.
Ale te historie bardzo często pojawiają się na zasadzie dygresyjnej, to znaczy skojarzeniowej. Przy okazji spotkań, które mają bohaterowie Pana Tadeusza, na przykład tych spotkań przy stole, ewentualnie przy okazji jakichś innych miejsc, gdzie są razem, nagle pojawia się w rozmowie temat, który jest kontynuacją czegoś wcześniejszego, czyli na przykład kłótnia o charty. Zauważyliście, że ta historia pojawia się cały czas, na bieżąco. Wystarczy, że się spotkają w grupie szlachcice, którzy o tym właśnie chcieliby porozmawiać. Zawsze znajdą taki moment, żeby do tego nawiązać, żeby wrócić do tej historii. Właśnie na sposób dygresyjny. I tak można by powiedzieć, że jest zbudowany Pan Tadeusz. To są dygresyjnie złożone ze sobą opowieści. Historie różnych bohaterów. Historię szlachty, która jest typowo szlachtą sarmacką, ale również historię szlachty, która nie jest związana już z tradycją sarmacką, bardziej łączy się z tym, co jest ogólnoeuropejskie, jak sobie spojrzymy na przykład na hrabiego, albo co jest wielkomiejskie, jeżeli sobie spojrzymy chociażby na Telimenę. Mamy zatem niesamowitą różnorodność historii i różnorodność bohaterów. I oni są zespoleni w tym jednym miejscu, jakim jest Soplicowo. Skąd takie zespolenie? To zespolenie bierze się z tradycji szlacheckiej. W podtytule Pana Tadeusza mamy napisane Historia szlachecka. Z jednej strony jest to historia szlachty żyjącej na Litwie właśnie w latach 1811-1812. Ale historia szlachecka może być również odczytywana w ten sposób, że mamy historię opowiadaną tak, jak to opowiadała szlachta. W jaki sposób opowiadała to szlachta? Szlachta opowiadała sobie w tamtych czasach gawędy. Gawęda była gatunkiem, który nie należał do gatunku spisanego. To był gatunek mówiony. Wtedy, kiedy szlachta się spotykała, czy to na dworkach, czy przy okazji jakiegoś innego wspólnego spotkania szlacheckiego, na przykład polowanie albo grzybobranie, odbywały się też rozmowy, które właśnie w ten sposób wyglądały, że każdy ze szlachciców chciał opowiedzieć historię swojego życia. Oczywiście można powiedzieć, wielu z nich mocno koloryzowało. Ale ponieważ każdy chciał się włączyć, to opowieści tak były snute. Jeden rozpoczynał swoją opowieść i wtedy, kiedy dochodził do jakiegoś momentu, który kojarzył się innemu z takim wydarzeniem, który dotyczył jego życia, nagle historia była przerywana i w jedną gawędę wchodziła kolejna gawęda, kolejna opowieść. Tak powstawały gawędy szlacheckie. To były opowieści luźno ze sobą powiązane, które dla tamtej tradycji szlacheckiej były standardowe. Mickiewicz, chcąc oddać pewien klimat, można powiedzieć folklor tamtych czasów, tamtego miejsca, zastosował właśnie taką technikę. Technikę gawędy. Zatem patrząc na pana Tadeusza, możemy powiedzieć, że ma wiele elementów, które są charakterystyczne dla eposu, a jednocześnie ma też takie elementy, które pokazują, że jest to bardzo nasz, bardzo szlachecki, bardzo polski tekst, ponieważ odchodzi od wzorca klasycznego, antycznego, wkładając w to miejsce rzeczy, które są charakterystyczne dla tradycji szlacheckiej. Jeszcze jeden element w związku z fabułą, który pokazuje nam, że niekoniecznie musimy to traktować jako opowieść o historii. Jest to historia opowiedziana bardzo specyficznie. Mickiewicz mówi, że jego pamięć ma być przeniesiona do czasów dziecięcych. W epilogu wspomina kraj lat dziecięcych. To znaczy, że ta rzeczywistość, którą on chce nam zaprezentować, to jest rzeczywistość czegoś, co zachowało mu się w sercu. Więc poprzez emocje zostało zapisane, poprzez pamięć dziecięcą, która wiele rzeczy przekształca. Dodatkowo jeszcze sygnalizuje nam, że on ma doskonale świadomość tego, że historia, którą nam opowiada, nie jest historią, z którą możemy się wiązać tak na serio. Zauważcie, że zakończenie 12 księgi Pana Tadeusza brzmi w ten sposób. I ja tam z gośćmi byłem, miód i wino piłem, a com widział i słyszał, w księgi umieściłem. Ten zwrot, który pojawia się zaraz na zakończenie Pana Tadeusza, jest charakterystyczny dla baśni. Baśnie właśnie tak się kończyły. Po co? Po to, żeby podkreślić, że ta rzecz, która jest opowiadana w tekście baśni, z jednej strony może być traktowana jako doświadczenie tego, który właśnie to opowiada, a z drugiej strony jako pewnego rodzaju taka opowieść, której nie należy traktować w pełni na serio. Zatem co Mickiewicz chce nam powiedzieć? Że świat, który jest tutaj przedstawiony w Panu Tadeuszu, niekoniecznie jest światem, z którym mamy łączyć jakiś bardzo konkretny historyczny obraz szlachty. Nie. Po pierwsze jest to wspomnienie lat dziecinnych, więc dużo miejsca w tym tekście będzie poświęcone na to, żeby zhiperbolizować te postaci, które tam się pojawiają, żeby pokazać ich w innym świetle, w takim świetle, jak widziało to dziecko. Dziecko nie będzie rozpatrywać sporów na serio. Będzie się troszeczkę z tych dorosłych kłócących się o taką czy inną rzecz naśmiewać i dziwić. A dodatkowo Mickiewicz chce nam dać pewną baśń, pewnego rodzaju Podkoloryzowany obraz życia szlacheckiego. Po to, żeby dla nas był bardziej atrakcyjny, żeby oddawał koloryt, a nie rzeczywistą historię tamtego czasu, po to, żeby bardziej wzmocnić tęsknotę za tym, co było. Bo to, co jest opisywane w Panu Tadeuszu, to już jest przecież ostatnie, tak jest zapisane w podtytule. Więc to są ostatnie wspomnienia z takiego, a nie innego życia szlachty. Jeśli interesuje Cię to, co jest związane z literaturą, z kulturą, zapraszam. Zasubskrybuj ten kanał. Bądź na bieżąco. A może chcesz jeszcze coś się dowiedzieć więcej? Napisz swój komentarz. Do usłyszenia.